Na początek zapraszam Was i zaśpiewamy piosenkę, którą znamy dobrze jako dzieci, pewnie już z rolat. Nasz Pan na pewno przyjdzie, czekaj na Niego, gdyż On nie spóźni się. Nasz Pan na pewno przyjdzie, a nic mu nie przeszkodzi. Alleluja, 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 alleluja. Nasz Pan na pewno przyjdzie, czekaj na Niego, gdyż On nie spóźni się. Nasz Pan na pewno przyjdzie, a nic mu nie przeszkodzi. Alleluja, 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 alleluja. Oddajemy Tobie, Maryjo, Najświętsza, która najbardziej czekałaś na Jezusa z otwartym sercem, przyjęłaś Go najpierw w swoim sercu, a potem w łonie. Oddajemy Tobie to nasze przygotowanie do Świąt Bożego Narodzenia i całą naszą wspólnotę, każdą osobę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Księże Bosko, ratuj, ratuj. Młodzieży droga, dzisiaj 16 grudnia, środa, pierwsza antyfona o mądrości. Mądrości, która z ust Bożych wypływasz, wszystko urządzasz, zewsząd cel dobywasz. Przybądź i naucz nas dróg roztropności, wieczna mądrości. To jest wezwanie dzisiejsze, które Kościół nam daje do rozważania. O mądrości. Jezus jest mądrością Boga. Któż z nas nie potrzebuje mądrości? W swojej sytuacji, zobacz, życiowej, każdy z nas potrzebuje jej bardzo. Ty w twoim młodym życiu potrzebujesz mądrości, ja w moim starym życiu potrzebuję mądrości. Tak, światła od Boga. Co mam zrobić, jak mam żyć, jak mam postępować.
Zobacz, że potrzebujesz mądrości na pewno w postępowaniu z rodzicami. Nie? To jest wielki problem. Rodzice kochają cię bardzo, robią wszystko najlepiej, jak umieją, a z drugiej strony nie są doskonali, mają swoje ograniczenia, ty masz swoje, ty widzisz też, że ludzie są inni, którzy żyją inaczej i to wymaga bardzo dużo właśnie światła od Boga. Nie? Jak masz postąpić w stosunku do swoich rodziców, do tego, co oni ci proponują, jak ci radzą, jak ci prowadzą. Potrzebujesz dużo mądrości w decyzjach. Zobacz, młodość to jest czas podejmowania różnych decyzji, nie? Dotyczących szkoły, pracy, studiów, osoby, z którą masz być, powołania twojego. Nie? To są wszystko decyzje bardzo ważne, które potem się na całe życie odkładają i skąd masz mieć światło na to, nie? Na tę sytuację. Potrzebujesz, zobacz, mądrości w tym, żeby rozeznawać, co pochodzi od Boga, a co nie. Nie wiem, czy tego doświadczasz tak wyraźnie. Ja mam tak często bardzo wyraźnie, że każdego dnia przychodzą mi myśli, jedne są od Boga, a drugie są od diabła. Przychodzą mi uczucia i różne stany duszy, jedne są od Boga, a drugie są od diabła. I weź to teraz, człowieku, rozeznaj, nie? Jak masz to zrobić? Potrzebujesz Chrystusa, który jest mądrością, który da ci światło. Nie potrzebujesz Ducha Świętego, ale dzisiaj mówimy głównie o mądrości, o tym właśnie rozeznawaniu. Zobacz, że potrzebujesz mądrości tym bardziej, im większa jest twoja odpowiedzialność za innych ludzi. Bo dopóki jesteś odpowiedzialny sam za siebie, to jest pół biedy, ale zaraz masz potem kolejne osoby, tak? Za osobę na przykład, z którą jesteś w jakiejś relacji, potem będzie coraz więcej i więcej odpowiedzialności za ludzi. Im większa ta odpowiedzialność, tym więcej potrzebujesz mądrości i światła. Więc to jest jakby jasne, nie? Że każdy z nas potrzebuje bardzo wiele mądrości. I zobacz, chciałem Ci jeszcze jedno zdanie powiedzieć w tym kontekście, że mądrość to nie jest oczywiście to samo, co wiedza. Tak? Święty Paweł mówi, że wiedza wbija w pychę, miłość zaś buduje. Jest wielu ludzi, którzy wiedzą dużo, którzy mają mózgi nieprzeciętne, 150 inteligencji i wcale nie możesz powiedzieć o nich, że są mądrzy. Tak? Oni dużo wiedzą, ale nie są mądrzy. Pismo Święte mówi, że mądrość bierze się z bojaźni Bożej. Bojaźń Boża jest początkiem mądrości. A co to jest bojaźń Boża? To jest postawa pełna szacunku do Boga. Czyli taka postawa, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym, ja jestem człowieczkiem, ja jestem tylko stworzeniem. Kiedy masz tę świadomość cały czas, nie, że kim ja jestem naprawdę, że jestem tylko małym, słabym człowieczkiem, grzesznikiem, a Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym, Ty jesteś moim Ojcem, ja mam do Ciebie szacunek, to Pismo Święte nazywa bojaźń Boża i mówi, że to jest początek mądrości. Jak masz taką postawę, nie? Że jakby głupota bierze się z tego, że człowiek stawia się nad Boga i mówi, co ty mi tu będziesz mówił, ja sam wiem wszystko najlepiej. Nie?
Więc życzę Ci, kochany bracie i siostro, właśnie mądrości Bożej, Chrystusa, który przychodzi teraz w te święta, żeby przyszedł do Ciebie też jako mądrość. Zapraszam Was na kolejne dni nowenny i zapraszam Cię zwłaszcza na roraty w Twojej parafii. 500 metrów od domu masz swój kościół parafialny i tam są codziennie roraty. Nad Wisłą od XIII wieku nikt nie wymyślił lepszej metody przygotowania się na Boże Narodzenie, jak chodzenie na roraty. Więc zapraszam Cię właśnie też tam, do Twojego własnego kościoła. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Don Bosco, ole!